Hejka!
Siema! Nagrywamy dzisiaj odcinek, w którym będziemy testować różne matche w Warszawie. Mam nadzieję, że wam się spodoba. E... <laughs> What the fuck? Tak jak na prawdziwe influencerki po prostu w Warszawie przystało, trzeba dzisiaj kupić dziesięć overpriced coffees. Ruszamy w drogę. Pierwsza miejscówka to jest Matcha Tea House. Podobno mają tam również mochi, także tego też na pewno spróbujemy.
Mochi też testujemy, bo jestem fanką, także...
Marta jest wielką fanką. Mamy dzisiaj trzydzieści pięć stopni, więc jeśli będziemy wszyscy mega spoceni, to sorry.
To Gaba tak wybrała specjalnie, patrzyła na pogodę, żeby było nam mega przyjemnie dzisiaj.
Ale dobrze, że nie czujecie, jak nam jebie z buzi czosnkiem. Chociaż tyle.
No, testowaliśmy jedzenie z Bagim i Miłosz zrobił sos czosnkowy i teraz czosnkowy, on tak powiedział.
<laughs> Sos czosnkowy?
I wszyscy jesteśmy dosyć nieświeży, nieświe... Kur...
Nieświezi.
Nieświeży, nieświeży.
Nieświezi. Dobra, nieważne. Okej, nie potrafimy mówić po polsku.
<laughs>
Idziemy dalej.
Byłam tu kiedyś, wiecie? Fajnie. Ale nie piłam matchy, tylko weszłam.
Uuu, a jak tam jest japońsko w środku.
Ej, myślicie, że Gaba mi to kupi? A co to takiego? trzydzieści trzy złote?
Na wynos?
Tak. Oraz spróbujemy też frappę. O, no, dawaj. A, mochi jeszcze. Truskawka wanilia, mango marakuja i ten matcha.
Tak?
Tak.
Gaba.
W mojej matcha jest mochi?
Tak.
Serio?
Tak.
Nie było nigdy, nie?
No, bo jest nowe.
Ja bardzo lubię mochi z Hapata Mama.
Dlatego tam pójdziemy.
Stoimy w tej kolejce w tych czterdziestu stopniach niemarzenia.
Damy radę.
<laughs>
Dziękujemy.
Mamy Pokemony i mamy matcha, także idziemy do fury testować. To tutaj mamy, w ogóle wzięłam taki z sokiem pomarańczowym, nigdy takiej nie piłam. Nie pij jeszcze! I mamy matcha frappe, też nie piłam nigdy matcha frappe. No i będziemy testować oczywiście mochi.
A lubicie frappę w ogóle?
Ja lubię frappe.
Fajnie. <laughs> Ja też lubię frappę.
No to super! Wracamy. Jest napisane kurde Olek. Relatable. Uwaga, testujemy. Która pierwsza? Frappe?
Tak.
No to go.
Dobra, nie wiem, co mam więcej powiedzieć. <laughs>
<laughs> Uuu, ale jaka słodziutka w ogóle.
No, słodka jest.
O mój Boże, mega słodka.
Ale fajna frappe, bo jest zimna.
To jest jej atut, na pewno.
<laughs>
<laughs> Jest mega dobra, ale jest strasznie słodka.
No jest za słodka moim zdaniem.
Jest za słodka, nie da się jej takiej wypić.
Mhm.
Bo nie poprosiłyśmy o żadną słodzoną, nie?
Nie.
Ale czuć, jakby była słodzona miodzikiem, więc spoko.
Tak, w sensie jest dobra i ten słodzik właśnie yy, smakuje naturalnie, ale moim zdaniem za słodka, żeby tak całą wypić, ale ogólnie jest bardzo dobra. W sensie tylko trochę za słodka, ale to myślę, że na pewno można poprosić po prostu, żeby nie była aż taka słodka.
To prawda, wolałabym sama sobie wybrać słodkość. Tak, ale żeby poprosić, to najpierw trzeba się na, na jej przejechać.
Najpierw trzeba przetestować, ale możecie, wie, możecie teraz wiecie, że jest za słodka i możecie powiedzieć na przykład, że chcecie mnie słodką.
<laughs> Tak, więc nie ma za co. Naprawdę nie musicie nam dziękować.
Tak.
Dobra, let's go z tą. W ogóle, czy ja mam to wymieszać?
Może? To jest z pomarańczowym syropem, tak?
Z sokiem.
Okej.
Hmm.
Okay. <laughs>
Jezu, nie wiem. Bardziej smakuje jak sok pomarańczowy niż matcha.
No nie czuć matchy.
Nie czuć matchy w ogóle. Zgubiła się w tym soku.
Nie.
<laughs> Zgubiła się w tym soku! <laughs> She's gone!
Śmieszne. Nie czuć matchy.
Jestem zawiedziona.
Ale sok dobry.
Dobra, jeśli ktoś nie lubi matchy, a na przykład lubi sok pomidorowy, ale chce się napić matchy ze względu na jej właściwości...
Sok pomidorowy?
<laughs> <laughs> Dobra, jeszcze raz.
<laughs>
Jeśli ktoś nie lubi matchy, ale lubi sok pomarańczowy, a chce się napić matchy ze względu na jej właściwości, które są takie podobne do właściwości kawy, czyli pobudzające i tak dalej, to może się tego napić, bo tutaj jest nie czuć kawy.
No to może. To dobre.
Y matchy.
Maczy! Okej, okej, dobra. Mamy jeszcze dużo maczy do przetestowania, także myślę, że szybko sobie jeszcze przetestujemy te smochi.
Tak.
Także od którego zaczynamy?
Dawaj.
Może matcha malina?
Daj tą matchę. A jest zimna?
Pobudź. Tak.
To dobrze.
<laughs> Znaczy, no nie jest lodowate, ale jest schłodzony.
A ty umiesz gryźć?
<laughs> Chyba nie bardzo.
Dobra, daj, ja to...
Ale jest gorzkie przez tą matchę na górze.
Ale nie jest takie zimne. Uuu, to...
Ja nie dotarłam do tej maliny w ogóle.
To jest malinka w środku.
Ale spoko, myślę. Ale to jest lód czy taka pianka znowu?
To jest jakaś pianka.
No to musimy iść po prostu do Hapatoma.
No serio. No jest okej.
Nie wiem, o co chodzi z tą pianką, bo może po prostu my się nie znamy, ale z lodem jest lepszy moim zdaniem.
No, ja wolę jak w środku jest właśnie taki mega zimny lodzik.
Bo ja nie lubię tych pianek za bardzo, to jest takie zapychające.
To smakuje jak taka bita śmietana po prostu.
Ale no, ale może my się nie znamy, nie wiem, czy może tak się robi tradycyjnie.
Zapewne, zapewne się nie znamy, więc nie wiem, czemu my to w ogóle testujemy.
No, a może ja zaraz po prostu wyszukam w internetach, żebyśmy wiedziały na przyszłość. Teraz mamy smak truskawka.
Jest znowu ta pianeczka. No dobra.
No, nie wiem, ja nie lubię tej pianki.
Ja w ogóle nie przepadam za bitą śmietaną, a mi ona strasznie przypomina bitą śmietanę.
Tak, no, to smakuje bita śmietana.
Ale z drugiej strony mam wrażenie, że najlepiej zrobione mochi jest w Hot Potamame i tam nie ma w środku tej pianki.
No, tam jest pyszne.
Ale czy ono jest najlepiej zrobione ze względu na to, że mi najbardziej smakuje, czy najlepiej zrobione ze względu na to, że jest najbardziej bliskie realnej, oryginalnej receptury?
Zaraz wyszukamy. Ale właśnie mi się wydaje, że tam jest tak oryginalnie.
Mi też. I to tamto, które ma taką całą truskawkę w środku, jest tak pyszne.
Mhm, to jest najpyszniejsze na świecie. Ale ogólnie jestem wielką fanką tego ryżowego opakowania. Nie wiem, jak to się nazywa. Owoluta. Nie, jak to się nazywa?
Owolut?
<laughs> No, że to na... Że to co jest to...
Ten glucik ryżowy.
No to czym jest obtoczone. Więc ja lubię mochi ze względu na, ten, na ten ryżowy... Dobra, nieważne. Marakuja. Oj, Boże, jak ja nieapetycznie wyglądam, jak to ja.
A to nie ty masz apetycznie wyglądać, tylko mochi. <laughs> No i to... Hmm.
Mm, no ja nie wiem, mi to wszystko smakuje, bo ja strasznie lubię to, to ryżowe coś.
Dobra, mnie to mochi nie powala w ogóle.
A ile w ogóle takie mochi kosztowało?
A nie wiem. <laughs> To nie było kurwa śmieszne. Za wszystko zapłaciłam osiemdziesiąt złotych. Ale widziałam, że matcha dziewiętnaście. To niedużo. No dobra, to szybka matematyka. Skoro dwie matche kosztowały razem czterdzieści złotych i później mamy trzy mochi, które kosztują też czterdzieści złotych, podzielić na trzy, to tak z piętnaście.
Gaba, to nie jest tak, że to kosztowało czterdzieści złotych, bo te matche mogły nie kosztować tyle samo.
dwanaście?
Nie wziąłeś paragonu?
Kosztował... Nie.
<laughs> Dobra, spra- <laughs> sprawdzam to w internecie, mam tego serdecznie dosyć. Uwaga, matcha frappe dziewiętnaście, matcha terere dziewiętnaście, czyli ta z sokiem pomarańczowym nazywa się terere jak coś. I...
Uuu, ej, mochi są nadziewane pastą z czerwonej fasoli lub truskawkami.
Tak, no to jest takie oryginalne.
Czyli, dobra, czyli po prostu to jest jakaś polska wersja i tak samo z lodami to pewnie też jest jakaś polska wersja.
Pewnie tak, ale nie ma tutaj cen mochi. No to czyli... Ale zapłaciłam, uwaga, zapłaciłam osiemdziesiąt dziewięć złotych, czyli dziewiętnaście plus dziewiętnaście to jest trzydzieści osiem.
dziewięć, odjąć trzydzieści osiem,
dziewięć odjąć trzydzieści osiem to jest pięćdziesiąt jeden, podzielić na trzy.
podzielić na cztery, trzy, siedemnaście złotych.
siedemnaście złotych za jedno mochi. Jest to dużo.
Dużo, dużo.
Jest to dużo. Dobra, jedziemy po prostu do Hapata Mamy?
Jeszcze moja macza tu jest.
To prawda. To jedźmy do mojej mochi, bo jest bliżej.
I do moda, bo tutaj też jest macza.
Jedziemy.
Jedziemy.
Zażalenia możecie składać do mnie na moją skrzynkę mailową.
Tak, no to...
Jesteśmy przed moja matcha i jest tam ogromna kolejka i myślę, że za chwilę postoimy.
Dzięki, Gaba. Nie mogliśmy tutaj przyjść jutro w poniedziałek o jakiejś piętnastej?
Dosłownie nie wiem, co my robimy tutaj w niedzielę w środku dnia. No musimy to zrobić. Wszystko dla kontentu. Pamiętajcie, idziemy tam. Kwitnącej wiśni?
A domowy syrop z mięty pieprzowej jest...
No ja już tego próbowałam, więc będzie fake.
Okej. No to zróbmy to, czego nie próbowałaś.
No to nie próbowałam yuzuniady i matcha sakura z...
Ale fajne.
Co nie? Ale może jest więcej smaków.
No a widzisz, żeby było?
No jest napisane, zapytaj o smaki.
Ona nie umie czytać.
<laughs> Zapomniałam. Moja analogowa siostra.
Ja wszędzie tylko za Gabą chodzę. Nawet u niej mieszka.
Jakie macie smaki mochi?
Mochi jest jeden.
Mówiłam, że jest jeden.
Dobra. Liczy, róża, biszkopt migdałowy i krem maczowy.
A, czy jest więcej?
Nie, to jest w jednym
On jest biedny.
A w jednym.
jest, to jest liczy róża. Liczy róża, biszkopt migdałowy i krem maczowy.
Koleżanka trochę nie ogarnia.
<laughs> Dobra, niech będzie, spróbujemy tak.
Tak? Dobra.
Słuchajcie, czekamy jeszcze na matcha, bo jest pełno ludzi w moje matcha, więc sobie pewnie chwilę poczekamy, dlatego w międzyczasie testujemy mochi, które dostaliśmy. Kosztowało ono dwadzieścia złotych i jest znacznie większe niż tamto, trzeba przyznać. I wygląda, no, bardziej estetycznie, ale obawiam się, że w środku nie ma loda, bo to nie stało w zamrażarce, tylko w lodówce. A mogłabyś nie obmacywać go całego. <laughs> Tym razem ja się wygryzam pierwsza.
Uuu.
Uuu. Mmm. Mmm.
A powiedz coś innego?
Mm, jedz. <laughs> Ale ta pianka jest fajna. Próbuj.
O, kolejko.
Ja po prostu przejmę. Moim zdaniem ta pianka jest naprawdę bardzo dobra. Ludzie się na mnie patrzą. Ja tylko testuję mochi. Jest mega dobra, nie? Nie smakuje jak taka bita śmietana.
Mhm. Mhm.
Ona jest chyba o smaku matchy, ta pianka? Mhm. Jest lepsza niż tamta, ale dupa nie urywa. To wciąż nie jest to.
No. Ja bardzo lubię ten ryż. Dalej.
To dobry jest. <laughs> No i git. <laughs> Uwaga, Tutaj mamy też Q and A, ponieważ wstawiłam na Instastory, że nagrywamy dzisiaj odcinek i zadaliście nam kilka pytań.
No.
I najczęściej powtarzane pytanie to jest, czy Marcelina z wami mieszka i czemu się wszędzie pojawia. Marcelinka z nami nie mieszka, Marcelinka do nas przyjechała, ponieważ są wakacje, a ona mieszka z rodzicami w małym mieście, w którym za wiele się nie dzieje, dlatego teraz siedzi z nami w Warszawie i robi różne aktywności razem z nami. I tym samym też się pojawia u nas na odcinkach dress code'owych, moich, na naszych wszystkich TikTokach i tak dalej. Ale to nie ze względu na to, że po prostu tu jest, tylko ze względu na to, że faktycznie się lubimy. Ktoś na nas trąbi.
No, tak w miarę. W sensie, no Gaba ogólnie tak poza kamerą to średnio ze mną rozmawia, ale no wykorzystuje mnie do odcinków po prostu.
Tak w miarę się lubimy. Przestań tak mówić, bo ktoś to wytnie, zszotuje na TikToka i będzie po mnie.
No żartuję.
Ale jest fajnie.
Fajnie, no kochamy się.
Czy Marcelina będzie miała kanał na YouTubie?
No jak ktoś nie będzie oglądał, to może tak.
A ktoś to będzie oglądał? Raczej nie. <laughs> Co lubicie robić razem najbardziej? Chyba jeść. Lubimy podobne jedzenie i chodzimy jeść dużo. A co innego to my robimy razem? Albo oglądamy filmy.
Nie, bo ty masz słaby gust.
Ja mam sobie gust oglądać tylko Shameless od początku do końca. Kilka razy.
Może sprawdźcie, czy już nie ma tej maczy.
Ej, to tylko dwie zamówiliśmy, czy ile?
Dwie zamówiłyśmy.
A, okej. Jesteśmy teraz w modzie, który jest obok Moja Matcha, ponieważ jest blisko i idziemy zamówić matchę.
Tak, bo ja widziałam na TikToku, że też dziewczyna mówiła, że o, wszyscy stoją w kolejce do mojej matcha, tak naprawdę tutaj jest najlepsza, więc musimy to sprawdzić, czy ona mówi prawdę, czy kłamie za mną. Tutaj mam matchę już z Mod, a tutaj jest matcha z Moja Matcha. I idziemy do fury i będziemy sprawdzać, która jest lepsza.
Witamy z powrotem.
Witamy Was. Jesteśmy w furze i zaczynamy testy. Ja się odepnę, żebym miała więcej, więcej <laughs> miejsca.
Więcej miejsca. Nie wiem na co.
Okej, testujemy.
Nie zapomnijcie nacisnąć nagrywania, kurwa.
<laughs> Nacisnęłam, dzięki.
Właśnie przyszedł jakiś nieznajomy i chciał Gabę okraść.
Kamerzysta nasz straszy.
<laughs> Kamerze.
Dobra, uwaga, uwaga. Pierwsza matcha. Yuzu niada z matchą. Lemoniada z japońskiego cytrusa yuzu z dodatkiem matchy.
To to?
Yuzu to jest podobno jakiś japoński cytrus i też o nim wcześniej słyszałam, także musimy to spróbować. Wydaje mi się, że to jest to.
Okej, ja pierwsza. Ciekawe.
Okej.
Trochę mi to smakuje jak toń. Nie. Specyficzny smak.
O kurde.
Fajny jest ten owoc, ale nie wiem, czy w połączeniu z matchą mi to smakuje.
Czy to jest lekko gazowane? Czujesz to? Czy takie kwaśne aż?
No chyba kwaśne. W sensie moim zdaniem to jest dobry ten owoc yy, i te yuzu coś tam, ale może bez połączenia z matchą.
Generalnie bardzo dobre, mega kwaśne. Jak ktoś lubi bardzo kwaśne rzeczy, to spoko, spodoba wam się.
Nawet...
Mi to osobiście smakuje. Jest okej, jest spoko, no.
No jest spoko. Ale wydaje mi się, że jako lemoniada no to chyba to jest lepsze.
No.
Chociaż no nie wiem. Teraz mamy drugi smak. Gaba, co to?
Tutaj mamy kwiatki wiśni, więc wydaje mi się, że to jest ta matcha sakura. Tradycyjna na, na bazie... <coughs> Matcha tradycyjna.
Mega...
Matcha tradycyjna z napojem na bazie kwitnących kwiatów wiśni podana na lodzie. Udało mi się. Czyli to są kwitnące kwiaty wiśni. Jakiś taki syrop z nich pewnie, albo soczek czy coś. I co o tym myślimy?
To też jest lekko gazowane, ale mi smakuje.
U, Mm.
Też jest specyficzna. To są takie specyficzne smaki, to nie są takie...
Tak, bo znowu jest taka lekko gazowana, nie?
Tak, to nie są takie smaki, które są e, takie dla każdego. No trzeba akurat ten smak lubić, że to nie jest tak, że każdemu to posmakuje, tak mi się wydaje, że...
No. Jeśli właśnie, jeśli lubicie kwaśne,
A nie tak jak bananowa matcha albo truskawkowa, to to są takie basic smaki. No, no nie basic, tylko uniwersalne właśnie.
uniwersalne, no.
A to są takie bardziej y, dla jakiejś grupy odbiorców.
Dla danej grupy odbiorców. Czuć jest ten kwiat wiśni, jest on taki, ma taką lekką goryczkę, bym powiedziała, nie?
A właśnie dziwne to jest, że to jest gazowane. Nie wiem, o co chodzi.
I jest lekko gazowany, też nie wiem, o co chodzi, że ta lemoniada może z tego kwiatu wiśni jest po prostu robiona jako gazowana i do tego jest dolewana matcha, być może.
Nie wiem.
Za to ta yuzu jest dla osób, które na pewno lubią po prostu kwaśne picie i kwaśne jedzenie, kwaskowatość.
Kwas, kwaskowatość.
Ja bardzo lubię, nawet lubię sobie piwko kwaśne pić, także <laughs> coś dla mnie.
Ty pijesz piwo?
Nie, takie zero.
A, okej, okej. Teraz mamy matchę z Mod, które jest obok y, moja matcha.
No, Molly jest dosłownie sto metrów od moja matcha, nawet mniej.
Tak, i jak cenowo?
Dobra, już mówię ceny. Okej, czyli te macze z moja matcha kosztowały...
W sensie bardziej, nawet mi nie chodzi jakoś tak, y, która kosztuje więcej, tylko na przykład w porównaniu Mod z moja matcha, że na przykład.
No to czekaj, no to te kosztowały dziewiętnaście złotych.
Obydwie. Te z moja matcha, okej.
Obydwie. E, jedna dziewiętnaście i druga dziewiętnaście. W sumie spoko cena. W poprzedniej maczy też tyle kosztowała chyba, nie?
No. No.
A ta z Mo też dziewiętnaście.
Dobra.
Czyli taka standardowa cena chyba w Warszawie za maczę to jest dziewiętnaście złotych.
No, chyba tak. Wszędzie podobnie.
To jest zwykła.
O, dobra.
Dobra?
Mhm. Jest trochę słodka, ale leciutko, że idealnie.
Mmm. Bo ona jest na mleku ryżowym i to jest to mleko, które jest słodkie.
A, okej, ale pyszne.
Mega dobra, no.
Bardzo dobre. Dawaj.
Ale miała rację ta dziewczyna i w Mod nie mają żadnej innej maczy, oprócz po prostu zwykłej.
Tak. I tam nie ma kolejki, także jeśli będziecie w Moja Matcha, to tutaj można równie dobrze pójść i jest pyszna.
Tylko właśnie minus jest taki, że nie mają żadnych takich udziwnień tej maczy.
Okej, ale jeśli na przykład nigdy nie piliście matchy i po prostu chcecie spróbować pierwszą, żeby była zwykła, no to też jest dobra, jeśli ktoś lubi klasyczną, a jak wolicie jakąś tam właśnie bananową, truskawkową, no to wiadomo, ale myślę, że to jest przepyszna z tym mlekiem ryżowym.
Mhm. No, to na tym mleku ryżowym jest pyszne.
Chyba takiej nie próbowałam.
I w ogóle oni robili ją tak, że ona już ją miała jakby w takiej szklanej butelce zamkniętą i po prostu nalewa do kubka już jakby zrobioną maczę.
Ja chyba to całe wypiję, to jest takie dobre.
Pyszne, no.
Mhm.
Polecamy!
I teraz?
Idziemy do Happatomamy!
Cześć.
Jesteśmy pod Happatomamy i szok.
Nie ma kolejki.
Nie ma w ogóle kolejki i z tego co widzę w środku też nie ma kolejki, więc mega się cieszę. I co, idziemy po prostu wybierać jakąś maczę i mochi i próbować. I tyle, za mną! Ale tu jest aesthetic. Hello! Jesteśmy w furze i będziemy testować Happatomamę.
No byś tak nie krzyczał.
Będę krzyczeć, bo jestem youtuberem.
<laughs> Hello!
Hello! Od maczy zaczynamy, tak jak, jak zwykle.
No, no.
Dawaj, e, Tom. To jest matcha o smaku truskawkowym, na mleku grochowym.
Okej. To była droższa niż zwykle.
Nie merdaj jej tak.
<laughs> To kosztowała dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć.
Tak?
No.
Czekajcie, Paragon. Gabusia wzięła tym razem. Ichigo, czyli ta truskawkowa, dwadzieścia sześć złotych. No to droższa o siedem złotych niż wszystkie inne.
D- dobra, ale jest strasznie słodka. Dla mnie za słodka.
Patrzcie, jaka to jest śliczna.
Mm.
Mega ładna. Podoba mi się ten kolor strasznie.
Ale szczerze, ten mus truskawkowy jest fajny, nie?
Ten mus jest przepyszny. No, a może to jest kwestia tego mleka, że to jest takie słodkie.
Truskawek. Mhm.
No, ten mus jest pyszny.
Nie jest aż tak słodkie.
No to może ja jestem jakaś dziwna, bo po prostu już dużo słodkiego zjadłyśmy i... Ale ogólnie jest bardzo dobra, w ogóle też testowałyśmy tak poza, poza kamerą e, inne smaki kiedyś e, wspólnie i też wszystkie były bardzo pyszne napoje stamtąd, także polecamy.
Jestem mega w szoku, że tam nie było kolejki. To jest lawendowa.
Mm, ta jest lawendowa.
Czuć lawendę?
Bardzo mocno.
O kurde, no czuć.
To chyba to mleko jest takie słodkie, bo te, te, te ma taki sam smak, to jest chyba to mleko.
Mhm. Wiecie co? Ja lubię zapach lawendy, ale w tym momencie to smakuje jak lawendowy płyn do mycia, do płukania ubrań.
Ale smak niekoniecznie, co nie? Trzeba przyznać, że ogólnie ta matcha jest dobra i może, bo po prostu... Y...
Nie, to po prostu chodzi o skojarzenie lawendy dla mnie. Jako płyn do mycia czegoś.
Tak, tak, ale no, ale właśnie, no to, to, no to też są takie specyficzne smaki, my sobie takie wybieramy. Ta truskawkowa jest spoko, tylko właśnie chyba to mleko jest takie słodkie, chociaż może też jest ze mną coś nie tak, co nie?
No i ta lawendowa kosztowała dwadzieścia pięć złotych, a ta dwadzieścia sześć truskawkowa.
No, ale strasznie intensywny jest ten smak lawendy.
No bardzo, za bardzo. A ta truskawkowa zajebista.
Także Gabusia sobie wypije.
Mhm. Mamy mochi!
Mm.
To jest o smaku blueberry cheesecake.
Blueberry cheesecake, boże, tak nie mogę się tego doczekać. Tak, blueberry? Chyba tak.
Chyba tak, bo moja ulubiona babeczka to jest babeczka ze Starbucksa o smaku blueberry cheesecake.
Najlepsze. O Boże, ja w ogóle uwielbiam cheesecake i w ogóle wszystkie serniki, sernik y, nowojorski sernik, jak to się nazywa, taki na B? Mm.
<laughs>
<laughs>
Kocham to. Operator siedzi tutaj z tyłu jak coś i szepcze nam baskijski. Kamerzysta, przepraszam. Dobra, przepraszam, testujemy.
Kapa, dlaczego go obraziłaś?
Ja mam cheesecake, a Marcela ma strawberry. <gasps>
Mm, to jest najpyszniejsze na świecie.
Mmm. Tu była cała borówka. Jest ich więcej.
Mm. Mega dobra.
Mhm.
Ogólnie te mm, mochi, no chyba one są takie prawdziwsze, mi się wydaje.
Tak mi tak wydaje, bo nie ma tego juice'u w środku.
Mm, I nie są takie słodkie.
Pokaż od środka. Tu jest truskawką, ta truskawkowa.
No i nie ma tego musu właśnie.
A tam jest tylko blueberry i ten cheesecake taki.
Ja się boję, że my się nie znamy, ludzie nas hejtują.
No pokaż to do kamery, bo ci coś zrobię. <laughs> Tadam! Mm-mm.
Co?
To jest za dobre. To jest zajebiste.
Mm.
Mhm. Boróweczka. O tym mówiłam.
Boróweczka.
Nie, to jest świetne. Bo widziałaś tamte inne, co jadłyśmy dzisiaj, też były na przykład, że był smak marakuja i w środku, no niby była ta marakuja, ale była taka zmielona, to był taki jakby mus z niej.
To też jest przepyszne. Mm. Nie, ale patrzcie, ale mi chodzi...
A tu jest cały owoc.
Tutaj też jest takie coś, że to się da całe zjeść, a ja tam tego mochi nie, nie zjadłam całego sama. Były wielkie i... Wielkie były, no nie wiem, i takie zapychające.
I miały tą bitą śmietanę w środku.
A to mochi sobie kupisz i sobie zjesz.
Mhm.
Cena takiego oto mochi to trzynaście złotych za sztukę chyba.
trzynaście?
A ja umiem czytać? A nie, dwanaście? A, dwanaście, dwanaście. A to patrzcie, tamte kosztowały około dwóch dych, a nie dało się ich zjeść, znaczy no były ogromne, ale ja bym tego sama nie zjadła, bo no za słodkie i mi...
Za słodkie. A to są idealne.
Ta otoczka ryżowa smakowała, ale to jeszcze tak w ogóle. A to?
Dobra, takie nie za słodkie, nie są mdłe.
Nie, to są pyszne.
<laughs> Dobra, uwaga, testujemy te, jak to się nazywało?
Boże, kocham.
Dango. Za trzynaście złotych, uwaga. Kulki na badylu.
Mm, i pachnie karmelem. Nie, orzeszkami. Tak jak pan mówił.
A, bo to jest ta w orzeszkach, dobra.
Dobra.
Mmm. <laughs> No spoko.
Mm.
Bo to jest ten, to jest praktycznie sam taki żelek ryżowy, obtoczony w orzeszkach.
Mhm. To nie są orzeszki, to jest coś o smaku orzeszków.
Proszek, proszek o smaku orzeszków to jest taki.
<laughs> Nie.
No mi się wydaje, że to jest sproszkowane orzeszki.
Ogólnie dobre, ale chyba całego bym nie zjadła sama.
Ja bym zjadła, bo ja lubię takie wytrawne jedzenie.
To zjedz to.
To wyplułaś?
<laughs> No nie wiem. Się trochę pogryzłam. Miałam to chwilę w buzi. <laughs> Czy Marcelina dobrze dogaduje się z Miłoszem? Chyba mogłabyś odpowiedzieć na to pytanie?
Wydaje mi się, że się dobrze dogadujecie. Często się kłócicie, ale wydaje mi się, że to jest, to, to jest dla jaj i to jest takie bardziej droczenie się dla żartów niż kłócenie się.
Tak bardziej dla żartów. No.
Ale jest tak, że na przykład zaczynają się...
Ale dzisiaj Miłosz powiedział, że jakby, jakbym nie była twoją siostrą, to by mnie nie polubił.
<laughs> To prawda, ale wydaje mi się, że to też właśnie było dla żartów.
No nie, no tak. Martyna miała operację plastyczną.
Nie, nie miała. Ja wiem, jaką może jej miałam, ale ona jeszcze nie.
Martyna wstydzi się kamer? Powoli coraz mniej.
Wydaje mi się, że ty się na początku wstydziłaś kamer, ale teraz jest o wiele lepiej i jeszcze, jeszcze to wyrobisz.
No. Tak.
Lepiej. Ty...
Co Marcynka studiuje, jeszcze nie studiuje.
A musisz jakoś ładniej na te pytania <laughs> odpowiadać. Marcina jeszcze nie studiuje, w tym roku będzie pisać maturę, w tym roku szkolnym. I, i wtedy dopiero pójdzie na studia, ale to dopiero jak zda matura. A czy zda? Zobaczymy.
No Gaba, nie mów tak.
<laughs> Odpuchała za mnie i pokazała mi.
Jesteś wredna.
Zda maturę spokojnie, dobra, bo ona się strasznie stresuje, to jest dla niej dość... Um...
Jak poznałaś się z Gabi? Ogólnie to było tak, że... <laughs> No nie wiem, no w sensie tak nie pamiętam tego momentu za bardzo.
Ja pamiętam, e, bo ty się urodziłaś, a że jesteś moją siostrą, to ja pojechałam do szpitala z tatą ciebie zobaczyć. I tak wyglądało nasze spotkanie.
A, to ja nie pamiętam naszego pierwszego spotkania.
I mamy nawet zdjęcie, jak siedzimy na takiej, znaczy siedzimy, ja siedzę na takiej pomarańczowej pufie i ciebie trzymam i jesteś takim małym klopsem. Bo ja miałam wtedy siedem lat, jak Marcinka się urodziła.
O, to... A, no ja właśnie nie pamiętam za bardzo tego momentu, no ale to może <laughs> kwestia, kwestia wieku, no wiecie, no się <laughs> wspomnienia się zatarły. <laughs> Czy odkąd jesteś w Polsce, twoje relacje z Marciną są lepsze?
No pewnie, że są, bo Marcinka jest teraz o wiele bliżej i do mnie częściej przyjeżdża.
Czy uważam Gabę za inspirację modową, życiową i tak dalej? No, myślę, że tak. <laughs> Dobra, może rozwinę.
Wow.
Gaba się ładnie ubiera, więc no...
A, a życiową inspiracją też twoją jestem?
No właśnie tak nie do końca, bo no jednak y, myślę, że trochę tak, w sensie myślę, że fajnie sobie żyjesz.
Ciężko nam przychodzą wobec siebie miłe słowa przez gardło chyba.
Gabi, co byś zrobiła, jakbyś nie lubiła chłopaka Marceliny? Powiedziałabyś jej?
Powiedziałabym jej, oczywiście, żebym jej powiedziała, gdybym go nie lubiła, gdyby był dla niej niedobry, ale Marcina ma super chłopaka, z tego miejsca pozdrawiamy Maxa. Max jest zajebistym chłopakiem i kocha go cała nasza rodzina.
To prawda. Czy Marcina jest, albo myślę o szkole w chmurze? Y, myś- nie jestem, ale myślałam, ale jednak nie. <laughs>
Ja Marcinę namawiam, żeby, żeby się przeprowadziła i poszła do szkoły w chmurze, bo ja bym zapewne tak zrobiła na jej miejscu, ale Marcinka jest trochę przeciwko temu, bo bardzo prioryte-, prioryte-, priorytetyzuje naukę i nie chcę tego zrobić, ale no tak, no to jest twój wybór.
Czy Marcelina będzie często tak jak teraz pojawiać się na twoim kanale na Y T?
Myślę, że będziesz często się pojawiać, aczkolwiek teraz Marcelina zaczyna nowy rok szkolny, więc będzie mniej okazji, żeby się widywać, więc zapewne będzie to mniejsza częstotliwość niż do tej pory, ale mam nadzieję, że wciąż będzie jej dużo.
Jak członkowie Dress Code odbierają Marcelinę?
Uważam, że wszyscy ciebie lubią, szczerze.
O, to miłe. Ja ich też.
Naprawdę. Wszyscy ciebie lubią i, i zawsze wszyscy mówią, że Marcelina jest super. I wszyscy zawsze chcą z tobą nagrywać i wszędzie ciebie zapraszają i zawsze mówią, weź Marcelinę, czy jest Marcelina, kiedy będzie Marcelina i tak dalej.
To miłe. O, to jest bardzo miłe z waszej strony. Dziękuję. Czemu Marcelka jest taka cicha? Więcej pewności siebie. To się chyba tak wydaje. W sensie, ja chyba tak ogólnie tu nie jestem taka cicha, tylko może taka się wydaje.
No jesteś bardziej stonowana niż na przykład ja.
Tonowana.
Taka, no jesteś spokojniejsza, wiesz o co chodzi. No w internecie jesteś taka spokojniejsza, że masz bardziej cichy głos niż ja, jak nagrywasz TikToki i w ogóle.
No, to może. No, to prawda. No, to prawda.
Ale też potrafisz, no jakby w normalnym życiu jesteś też crazy i, i też potrafisz um, rozbawić towarzystwo, że tak powiem. <laughs> Dawaj.
Czy Marcelina i Maćka coś łączy?
Marcinka, łączy ciebie coś z Maćkiem?
Nie mogę tego powiedzieć. Tak.
Nigdy się nie dowiecie, to jest sekret.
<laughs> Kiedy Gabi i Miłosz wezmą ślub?
Właśnie, Miłosz, kiedy weźmiemy ślub? Słuchajcie, kończymy ten odcinek, już jesteśmy wystarczająco zmaczowane. Wypiłyśmy naprawdę bardzo dużo maczy dzisiaj, więc wątpię, że szybko zaśniemy. Także idziemy sobie chyba coś zjeść, bo jesteśmy dość głodne. Zapewne pójdziemy do Senior Lucas na burrito. I co? Tyle. Dziękujemy wam za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Pa!